Witajcie. Już w jednym z filmów pokazywałem Wam, jak można fajnie wykorzystać Google Lens, czyli powiedzmy obiektyw Google'a, robiąc zdjęcie na żywo. Natomiast istnieje jeszcze inna ewentualność, którą Wam za chwileczkę pokażę, ale zanim to zrobię, chcę dla tych z Was, którzy tego nie wiedzą, pokazać, jak dodać taki widget, bo tak to się tak naprawdę nazywa, czyli ten pasek wyszukiwarki. W przypadku Samsunga wystarczy przytrzymać chwilę ekran palcem i na dole pojawią się cztery możliwości, cztery opcje do wyboru. Jedną z nich są widgety. W tym momencie przewijacie sobie do opcji Google i następnie wybieracie wyszukiwarkę. Ona oczywiście ma predefiniowane wymiary, które za chwileczkę i tak jesteście w stanie skorygować. Ja tego nie będę robił, bo już wspomnianego widgeta posiadam. I teraz zobaczcie, o czym mówię. Jak wejdziecie w opcję wyszukaj za pomocą aparatu, to teraz, tak jak wspominałem i pokazywałem Wam, możecie zrobić zdjęcie, ale jest inna możliwość. Wybieracie sobie zdjęcie, które już macie w swojej galerii i na przykład jako zrzut ekranu. Popatrzcie. Chwila, moment i już wiecie, że to jest Aston Martin DB11. Nawiasem mówiąc, pierwszy raz chyba miałem okazję go zobaczyć na żywo. Fantastyczny, piękny samochód. Zresztą nie ukrywam, że jestem wielkim fanem tej marki. Tyle z mojej strony. Zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam. Dzięki za uwagę. Cześć.